Franek Franek, łowca bramek. Jak nie było, to nie było, a jak się zaczęło iść, to najpierw dwie, dzisiaj jedna. Ty tak czujesz sam z siebie już po sobie też, że ta forma to jest taka, jaką byś chciał mieć, czy jednak jeszcze jakieś tam rezerwy w tobie cały czas zostają i coś jeszcze dla kibiców na kolejne mecze zostawiłeś?
Zdawałem sobie z tego sprawę, że w końcu zacznę strzelać i tak się stało, cieszę się. A czy zostawiłem coś jeszcze, to się okaże w najbliższych meczach, ale najważniejsze jest to, że dzisiaj wygraliśmy na ciężkim terenie, bo w pierwszej połowie naprawdę nie istnieliśmy. Dopiero w drugiej połowie, gdzie zmieniliśmy taktykę, ta gra się ułożyła, no i cieszy to zwycięstwo.
Wy zakładaliście, że Korona właśnie może być taką Koroną tą z pierwszej połowy jadąc tutaj, czy jednak zakładaliście, że gdzieś będzie to ten gospodarz czekał na was i na to, co wy zrobicie, bo było wręcz odwrotnie i ta Korona takim szybkim, agresywnym doskokiem do was gdzieś też nie pozwalała wam grać.
No, zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że może tak być, że Korona stanie z tyłu i będzie wyprowadzać kontry. W pierwszej połowie tak było, w drugiej też, ale w drugiej połowie to my jednak lepiej kierowaliśmy piłką, no i opłaciło się, bo wygraliśmy mecz.
Z czego wynikały tak dwie różne połowy, bo tak jak sam powiedziałeś, przed przerwą nie istnieliście, natomiast w drugiej połowie wyglądało to już zupełnie inaczej i to była taka Jagiellonia, którą byśmy chcieli i życzyli sobie oglądać cały czas.
Ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że to są sprawy mentalne, gdzie w pierwszej połowie wyszliśmy i że wygramy mecz na luzie, a tak naprawdę tak nie było, było naprawdę ciężko. W przerwie sobie powiedzieliśmy, że nie może tak wyglądać w drugiej połowie jak w pierwszej. No i w drugiej wyszliśmy i pokazaliśmy, że jesteśmy silnym zespołem.
Chcesz powiedzieć, że gdzieś powoli to, że tak wasza gra wygląda i ta seria porażek, seria, przepraszam, <laughs> seria zwycięstw bez, seria meczów bez, seria zwycięskich meczów trwa, gdzieś też waszą czujność tak troszeczkę usypia? Że mówisz, że myśleliście, że wyjdziecie i sobie na luzie wygracie?
Może tak być. Trener powtarzał przed meczem, że jest ważne, żeby właśnie wyjść, nie lekceważyć przeciwnika, bo może to się skończyć źle w pierwszej połowie. Tak wyszliśmy z, nie wiem, zabawą. Korona grała bardzo agresywnie, my nie mogliśmy się przeciwstawić. Dopiero w przerwie sobie powiedzieliśmy kilka mocnych słów i dopiero po przerwie nasza gra ruszyła.
Ten prym w mówieniu mocnych słów wiódł trener Probierz, czy jednak gdzieś też sami na siebie byliście tacy źli, gdzieś tam jeden drugiego jeszcze podkręcał?
Na początku wiadomo sami, później trener Probierz powiedział to, co musimy zmienić. Przede wszystkim zmieniliśmy taktykę i to była chyba ta kluczowa sprawa. No i dzięki tej taktyce myślę, że wygraliśmy ten mecz.
Zwycięstwo takie jak te cieszy bardziej niż tak jak te we Wrocławiu?
Myślę, że tak, że przegrywając i słabo grając w pierwszej połowie, nie jest łatwo później się odbudować w drugiej połowie, ale my pokazaliśmy, że jesteśmy, jak mówię, silnym zespołem i potrafimy sobie z takimi problemami radzić.